Dzień dobry Państwu, jesteśmy na cmentarzu Obrońców Lwowa i jest z nami pan Janusz Balicki, prezes Towarzystwa Opieki nad Grobami Wojskowymi.
Dzień dobry Państwu. No zawsze nagłaszam, że to jest Polskie Towarzystwo Opieki nad Grobami Wojskowymi, bo to dla nas jest bardzo ważne, ponieważ towarzystwo skupia miejscowych Polaków, którzy od samego początku, gdy pojawiła się możliwość reanimacji tego cmentarza w momencie, gdy rozpadł się Związek Radziecki, ci ludzie właśnie tutaj na tym cmentarzu zrobili wielką sprawę, ponieważ ruiny, które drażniły wszystkich tutaj, trzeba było przyprowadzać do porządku. No i właśnie ta organizacja skupia miejscowych Polaków, dlatego tak nagłaszamy, jesteśmy Polskim Towarzystwem Opieki nad Grobami Wojskowymi.
Dziękuję za informację i właśnie wiem, że jesteście Polskim Towarzystwem, dlatego że moja babcia, która jest tu skarbnikiem, zawsze to podkreśla, że jest to Polskie Towarzystwo. I jak towarzystwo działa? Jaka jest średnia wieku? Jak ciężko jest ogarnąć taki cmentarz, bo jest w bardzo dobrym i zadbanym stanie?
No, działamy przede wszystkim z przekonania, a to przekonanie może zrobić bardzo wiele. Średnia wieku no, jest duża. Niestety mówię zawsze dla tych, kto przybywa tutaj na ten cmentarz, że jest to młodzież około sześćdziesiątki przeważnie, chociaż mamy w, w, w swoim towarzystwie i ludzi znacznie młodszych, jest dwudziestopięciolatek, no i oczywiście kilka ludzi nieco starszych, ale wszyscy są duchem młodzi i, i to pozwala nam ogarnąć te, ten, ten cały zasięg prac, który w ciągu roku jest dość duży. Na pozór niby wydaje się, że wszystko jest w porządku, ale ten ogólny porządek wymaga takiej codziennej pracy. Codziennie trzeba coś poprawić, codziennie trzeba zauważyć, że gdzieś tam coś się rozwala, trzeba to zgłaszać, przede wszystkim do Rady Ochrony Pamięci Walki Męczeństwa. No i tak wspólnie staramy się zadbać o to miejsce. No i właściwie ten moment, gdy wróciły nasze lwy, nazywam lwy tułacze, właściwie też nas wszystkich bardzo podbudował. No i w związku z tym ma, widzimy perspektywę, że jednak uda się tutaj zrobić więcej.
No właśnie, lwy tułacze. Ja bym to nazwała, że we Lwowie stał się cud i cud niedowierzany, przez nikogo nieoczekiwany i wiele ludzi nie wierzy do tej pory, że tak się stało. Jak to się odbywało? Dlaczego to w tak wielkiej tajemnicy było robione?
Pani redaktor, dla mnie to była też niespodzianka, chociaż spostrzegając za tymi ruchami, które się odbywały tutaj na cmentarzu, o czymś się domyślałem, tylko nie mogłem o tym, powiedzmy, <laughs> ogłaszać szeroko, bo widziałem, że są przygotowywane i badane postumenty, że przychodziły tutaj z Rady Miejskiej Lidia Onyszczenko, Badali tą sytuację i w, teraz widzimy, że strona ukraińska jednak zgodziła się z tym, że ten okaleczony cmentarz jest świadectwem czegoś niedobrego, że trzeba tą sytuację poprawiać i ta poprawa jest widoczna. Lwy wróciły. Co będzie później? Będziemy się spodziewać, że i wejście na cmentarz będzie y, otwarte. Tam nastąpi kolej oczywiście i na odnowienie kolumnady pomnika chwały.
A co będzie z napisami, które lwy miały na swych tarczach, czyli zawsze wierny Tobie Polsko? Czy napisy też wrócą na miejsce?
No, takiej pewności nie mamy. My wiemy, że jednak y, żyjemy w państwie ukraińskim. Nie powinniśmy drażnić nikogo y, napisami. Napisy mamy w głowie, ale jak będzie później, zobaczymy. Być może y, społeczeństwo i ukraińskie, i nasze dojrzeje do tego, że te napisy y, będą mogły wrócić i nie będą y, wzbudzać jakichś negatywnych emocji.
Czy jest planowana renowacja tych lwów?
Z tego co wiem, to już po, po, po okresie zimowym w lecie będzie przeprowadzona taka poważna renowacja przez profesora Janusza Smazę, który już zapowiedział, że udzieli się temu. No i będą wyglądać piękniej niżeli zaraz, ponieważ jeden jest troszeczkę w lepszym stanie, drugi jest mocno poturbowany, ale najważniejsze, że są i myślę, że wszystko, co można będzie zrobić, żeby wyglądali jak w momencie, gdy zostały tutaj postawione, będą wyglądać bardzo ładnie.
Dlaczego pan nazywa te lwy lwami tułaczami?
No wiadomo, że te lwy, kiedy zostały po prostu usunięte z tego cmentarza, skradzione wprawdzie w czasach radzieckich, cały czas zmieniały swoją, znaczy, pozycję na, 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 na mapie miasta. Ten, który stał na Górnym Łyczakowie w stronę Winnik, no to miał większe szczęście, bo go nie przenoszono z miejsca na miejsce. Chociaż stojąc w krzakach jest zaraz bardzo w poturbowanym stanie. Inny lew to w swoim czasie był elementem pomnika Zjednoczenia Zachodniej Ukrainy z Ukrainą Radziecką na ulicy Bogdana Chmielnickiego przy, przy tak zwanej giliotynie, jak my to określaliśmy kiedyś. Później był przeniesiony do, przed wejście główne na, do Parku Kultury i już taki już ostatni jego punkt był to był na w dzielnicy Kulparków. Właśnie stamtąd został zabrany i przewieziony tutaj na te swoje, na te, na, został zabrany i przewieziony tutaj na cmentarz Orląt.
Rozmowy o powrocie lwów na cmentarz Orląt odbywały się na poziomie Lwowa, czy było to na poziomie być może Kijowa i jeszcze Rady Pamięci ze strony polskiej?
Wiemy, że powiedzmy w Radzie Miejskiej raczej nie mieliśmy jakichś takich zwolenników powrotów tych lwów, chociaż tak prywatnie większość ludzie tłumaczyła, że jednak trzeba ten problem rozwiązać. Myślę, że ta decyzja była podjęta w Kijowie. Dzisiaj dzwonili do mnie z Warszawy i mówili, że jednak to jest sprawa Ministerstwa Kultury, że strona ukraińska, czyli Ministerstwo Spraw Zagranicznych, pozytywnie odniosło się do tego, że te lwy jednak wróciły.
Jest pan prezesem Polskiego Towarzystwa Opieki nad Grobami Wojskowymi od niedawna, faktycznie od śmierci świętej pamięci Jana Franczuka. Czy ciężko jest podołać tej poprzeczce, którą tak wysoko podniósł Jan Franczuk?
Bardzo żałujemy, że Jana Franczuka nie ma z nami. Od piętnastu lat byłem u jego boku. Wiem, że bardzo, bardzo się martwił o tym, że te lwy jednak nie są tutaj na terenie tego cmentarza. No ale cóż, będziemy mówili, że to jest, jest jego dzie- dzieło, ponieważ też pukał tam, gdzie się dało. Przy każdej okazji zawsze o tym było głośno. To, że się udało, to jest jego zasługa i ukłon właśnie w, w jego stronę. Myślę, że tam się cieszy, że, że widzi, że te lwy wróciły. Mojej zasługi tutaj nie ma żadnej, ale będę się starał, jak pani powiedziała, podołać tą poprzeczkę, ponieważ tą pracę znam, lubię to, co robię, dostaję od tego zadowolenie i myślę, że jeszcze bardzo wiele spraw wspólnie i z zarządem, i z całym towarzystwem jesteśmy w stanie zrobić.
Oczywiście, myślę, że tutaj w pomoc zaangażują się wszystkie towarzystwa we Lwowie, polskie towarzystwa, które są w stanie w jakikolwiek spo- sposób wspomóc państwa działania. I co jest planowane na najbliższy okres na cmentarzu obrońców Lwowa? Być może jakieś prace remontowe. Co jeszcze chcielibyście zrobić?
Minęło już ponad dziesięć lat, bo w tym roku w czerwcu minęła dziesiąta rocznica od momentu, gdy cmentarz był powtórnie poświęcony i oficjalnie otwarty do zwiedzania. To jest teren pod otwartym niebem, ciągle coś się dzieje. W tym roku była odnowiona kaplica cmentarza Orląt, zmienił się jej zew- wygląd zewnętrzny, wyremontowano katakumby, zmieniona posadzka w tych katakumbach. Na kolei jest, są prace zaplanowane, częściowo będzie remontowany mur, bo, bo nie, nie do końca jest wyremontowany po, po dziesięciu latach. W niektórych miejscach trzeba tam naprawdę potężnych, potężnych prac, aby się utrzymał w takim należytym stanie. No ale oprócz tego oczywiście, że towarzystwo nie tylko zajmuje się cmentarzem Orląt, ponieważ wokół Lwowa mamy wiele miejsc takich porzucanych, które przynajmniej kilka razy do roku potrzebują, aby ich przyprowadzić do porządku. Liczymy oczywiście na wolontariuszy, ponieważ towarzystwo nie jest wielkie i, i nie zabiegamy o to, żeby tutaj było dużo ludzi. Po prostu trzeba, żeby przychodzili ludzie z przekonaniem, że mogą coś zrobić. Przychodzą, proponują. Czynności nie są <laughs> jakieś bardzo skomplikowane, bo trzeba po prostu plewić groby, trzeba na czas usuwać jakieś tam znicze, podmalowywać krzyże. Poważniejsze prace, powiedzmy budowlane, zlecamy ludziom przygotowanym do wykonania tych prac. Troszeczkę jest trudniej dopilnowanie grobów na cmentarzu Łyczakowskim, ponieważ jest to teren muzealny i trzeba tutaj już specjalne zezwolenia, potrzebne są fachowcy. W tym pomaga Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego Polski, która, które co roku przysyła tutaj ekipę, która ocenia najbardziej stan najbardziej cennych pomników i przynajmniej dziesięć z nich co roku jest remontowana, no, co też przyjmujemy z, powiedzmy, z, z taką pozytywną oceną. Ale bardzo dużo jeszcze jest pomników, które nie są do końca, powiedzmy, stan ich nie jest do, do końca zadowalający, także pracy będzie zawsze dużo. Nie narzekamy na to, że, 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 że trudno jest nam złożyć jakieś plany. Planów jest dużo, wszystko zależy i od ludzi, i od środków materialnych, ponieważ jednak takie prace potrzebują i fachowców, i materiałów. Także zawsze poszukujemy ludzi dobrej woli, którzy są, są w stanie właśnie okazać taką pomoc po renowacji starych pomników.
Czy możemy marzyć o powrocie napisów na każdy grób młodego żołnierza poległego tutaj, pochowanego na cmentarzu obrońców Lwowa? Chodzi mi o napis Obrońca Ojczyzny.
No, no nie wiem, czy, czy powiedzmy, wiemy, że w momencie, gdy była przeprowadzona renowacja, na ten temat było bardzo dużo rozmów. Świętej pamięci Andrzej Przewoźnik oczywiście walczył o wszystko, żeby te napisy miały taką treść, jak były przed wojną. Niestety cena kompromisu i więc te napisy są takie, jak są. Czy będzie coś możliwe, czy będą możliwe jakieś zmiany? Zobaczymy. Bądźmy dobrej myśli, ponieważ mówimy, że jeszcze kilka dni temu nie wierzyliśmy, że, że lwy będą, ale są. Przecież to jest praktycznie jeden z najważniejszych elementów tego cmentarza.
Trzeba spokojnie czekać, czas leczy rany, czas zmienia, zmienia nastawienie ludzi. Myślę, że wśród nas i ukraińska społeczność też przyjmie to pozytywnie, ponieważ mówię, nie ma, nie będzie potrzeby tłumaczenia, dlaczego pomnik, jaki jest, czyli sam cmentarz, jeden z najpiękniejszych cmentarzy wojskowych w Europie, dlaczego jest w okaleczonym stanie. Trzeba, musi być dobra wola, aby doprowadzić jego naprawdę do tego wyglądu, jaki był zaprojektowany przez Rudolfa Jędrucha.
A jak tutaj na miejscu członkowie towarzystwa, którzy na co dzień opiekujecie się tym cmentarzem, odebraliście powrót tych kamiennych lwów? Czy do końca wszyscy byli pewni powrotu? Jak to się odbywało? Jakie tutaj były przeżycia ludzkie?
No, <laughs> miałem telefony, bo jak mówiłem, że sam nie, nie mogłem yy, znaczy zachować swoich emocji, ale telefony od naszych starszych członków po prostu płakały, yy, kiedy rozmawialiśmy na ten temat, ale teraz już przychodzą powoli, przychodzą, bo jest to, jest to namacalne, można do tego dot- się dotknąć, niektórzy robią sobie zdjęcia pamiątkowe, aby wysłać yy, rodzinie, yy, powiedzmy, yy, rodzinom, które mieszkają w Polsce. Bardzo dużo jest telefonów, które, jak już mówił pani redaktor, że po prostu nie dowierzają, czy to jest prawda, ale no, świadczymy, bo, bo, bo innej odpowiedzi nie mamy i cieszymy się bardzo, tym bardziej, że to jest w okresie świąt, tym bardziej, że to jest po spotkaniu z prezydentem, dużo prezydent nam naobiecał. No, być może to jest jeden z elementów tych, tych działań, który nowa ekipa, powiedzmy, ma zamiar tutaj zrobić dla społeczności polskiej na Ukrainie.
Czy odbędzie się uroczyste otwarcie tych lwów, czyli powrotu lwów na cmentarz Orląt?
Na ten temat nie mam informacji, ale prawdopodobnie już po renowacji na pewno coś, coś się będzie odbywać. Najbliższy, najbliższa uroczystość, która jest planowana, to w maju, trzeciego maja, prawdopodobnie wtedy będzie ta uroczystość. Być może będzie ponowne poświęcenie tych posągów tutaj. Także na razie, na razie nic nie mogę konkretnie na ten temat powiedzieć, bo to już nie, nie bardzo zależy od towarzystwa, a powiedzmy od tych decydentów, którzy faktycznie no, zasłużyli na to, aby no, powiedzieć im słowa podziękowania za to, że dokonali właśnie tego, tego dzieła powrotu tych lwów na, na miejsca tutaj przed łuk triumfalny.
Jesteśmy w takim okresie świątecznym, w okresie świąt Bożego Narodzenia, bo przecież możemy składać sobie życzenia nawzajem do drugiego lutego. I ja myślę, że Polacy we Lwowie i nie tylko we Lwowie otrzymali najlepszy świąteczny prezent, jaki tylko mogli sobie wymarzyć. Co pan by jeszcze chciał dla siebie, być może tutaj na cmentarzu, aby coś się zmieniło, jakieś marzenia na przyszły rok?
No, najważniejsze, żeby zdrowie wszystkim dopisywało, najważniejsze, żeby w Ukrainie był spokój, żeby sytuacja na wschodzie się uregulowała, żeby każdy nie myślał o tym, co z trwogą, co będzie jutro.
I to jest najważniejsze, spokój w naszych rodzinach, a pracować będziemy, powiedzmy, z jeszcze większym uporem. Powinniśmy zmienić, zmienić stosunek nasz oczywiście do opieki nad miejscami pamięci. Nie tylko chodzi o groby wojskowe, ponieważ cała, cała, cała ziemia lwowska oczywiście ma bardzo dużo cmentarzy, które, które muszą być zadbane. Tutaj oczywiście apel i, i takie życzenie do wszystkich Polaków, którzy są w terenie, nie bać się brać na siebie odpowiedzialność, robić najprostsze czynności, przede wszystkim zaopiekować się tymi grobami, które jeszcze mogą przetrwać, które coś znaczą dla, dla społeczności polskiej. A ich jest bardzo dużo i nie potrzebuje to dużego wysiłku, ale to musi być, powiedzmy, takie, takie konsekwentne, konsekwentna działalność w, na całym terenie obwodu lwowskiego.
Dziękuję. I tutaj przed chwilą powiedzieliśmy Państwu o cudzie we Lwowie, naprawdę cudzie, dlatego że nikt nie oczekiwał, nie spodziewał się i nawet w marzeniach nie miał tego. A o tym wszystkim opowiadał...
Janusz Balicki, prezes Polskiego Towarzystwa Opieki nad Grobami Wojskowymi we Lwowie.
Dziękuję.